On i Aaron chyba częściej rozdzierali swoje szaty niż je prali. W kółko rozdzierali swoje ciuchy i posypywali się popiołem i wołali przed Bogiem, żeby zlitował się nad ludem. Izrael cały czas miał wzloty i upadki.
They in there,
Mojżesz przyszedł do Pana i powiedział: lud wie, że zgrzeszył.
sin, they know they forgive them.
Czy wybaczysz im?
He said, yeah, I'll forgive
Bóg odpowiedział: tak, wybaczę im. Potrzebuję, żebyś coś zrobił. Chcę, żebyś roztopił kawałek brązu. Uczyń z niego węża.
Well, that sounds like
Chwila, Boże, przecież to brzmi jak coś, czego kazałeś nam nie robić. Mam czynić sobie podobiznę jakiegoś zwierzęcia?
He said,
Do dzisiaj wąż Eskulapa jest symbolem służby medycznej. Wąż zatknięty na pal. Wyciągnęli ten symbol prosto z Biblii.
he said, it'll be that when you lift that up and the people see it,
Bóg powiedział, gdy wywyższysz tego węża, każdy, kto na niego spojrzy, zostanie momentalnie uzdrowiony.
everyone that was bitten, when they see it, gonna be healed. And I'm reading my Bible, and I'm just a year saved, and I'm like,
Czytam ten fragment i myślę sobie tak. Byłem przecież zbawiony wtedy dopiero od roku. Myślę sobie, dlaczego to był wąż?
why serpent? Why did you tell them to make a bronze fish, a replica of the serpent, put a rope hanging up, and when they see it, they're gonna be healed?
Dlaczego kazałeś mu uczynić replikę węża? Dlaczego kazałeś mu zatknąć go na kij?
Why not a flag that says Yahweh?
Dlaczego nie kazałeś mu uszyć flagi, na której było napisane Jahwe?
Why not Aaron's rod that budded?
Dlaczego Aaron nie użyczył ku temu dziełu swojej laski, która cały czas kwitła?
Why not hoist out the Ark of the Covenant? You know what I'm saying?
Dlaczego nie kazałeś im przejść się z Arką Przymierza pośrodku obozu?
No, something that points to him.
Innymi słowy, dlaczego tą rzeczą nie było coś, co wskazywało na ciebie?
And I was very confused. And I'm looking at it, and all of a sudden, the reason the Holy Spirit told me to slow down more, he just goes,
Zupełnie tego nie rozumiałem. Nagle Duch Święty w tym momencie otworzył przede mną tę tajemnicę.
did you ever have that?
Na pewno mieliście takie momenty.
You're searching, you know you're on something, but you don't know what it is.
Szukacie czegoś, wiecie, że jesteście na dobrym tropie i nagle bum, coś się otwiera.
And all of a sudden, the Lord said to me, he said, Dan, I made
Duch Święty powiedział mi tak. Dan, kazałem stworzyć replikę czegoś, co ich zabijało.
because they're my Hebrew people.
Ponieważ jako Hebrajczycy znali bardzo dobrze prawo lewickie.
And they know everything hanging
Wiedzieli, że wszystko, co jest zatknięte na pal, jest przeklęte przez Boga.
by God. So when Moses
Więc gdy Mojżesz wywyższył węża, zatknął go na tym palu, oni pomyśleli sobie, Bóg przeklął węże, które nas kąsały.
said God cursed the serpent and instantly
Momentalnie byli uzdrawiani.
healed. In other words,
Innymi słowy, węże nie są w stanie już nam wyrządzić szkody, ponieważ Bóg wystąpił przeciwko nim.
because God's even as
Tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak zostanie wywyższony Syn Człowieczy.
so shall Did he curse his son on the
Czy Bóg przeklął swojego Syna na krzyżu?
Nie, przeklął grzech w ciele. Grzech w ciele już nie powinien nam szkodzić i nie powinien wyrządzać nam krzywdy. Chrystus wiszący na krzyżu jest symbolem tego, że prawo grzechu i śmierci zostało zwyciężone przez prawo ducha i życia w Jezusie Chrystusie. Bóg w ciele Jezusa Chrystusa wystąpił przeciwko grzechowi w ciele. Całkowicie wystąpił przeciwko niemu w ciele Baranka Bożego. Przeklął grzech w ciele, dlatego On już nie ma nad nami władzy. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On przebacza mi wszystkie moje grzechy i uzdrawia wszystkie moje choroby. Gdy lud zobaczył, że Bóg wystąpił przeciwko wężom, zrozumiał, że Bóg stoi po ich stronie. Wiara pojawiła się w ich sercach. Momentalnie zostali uzdrowieni, ponieważ wiedzieli, że Bóg zainterweniował. Gdy patrzymy na Jezusa, nie powinniśmy widzieć w Nim cierpiącego Zbawiciela. Raczej powinniśmy widzieć grzech, który został przeklęty w ciele. Patrząc na Niego, powinniśmy widzieć to, że Bóg w Nim oddzielił nas od naszego grzechu. Jezus wypił za nas kielich gniewu Bożego, po to, by po trzech dniach zmartwychwstać dzięki mocy Świętego Ducha. To właśnie z tego wypływa uzdrowienie. Bóg nie uzdrawia cię, ponieważ jesteś chory i masz kłopoty. Nie uzdrawia ludzi, ponieważ my chcemy, żeby zostali uzdrowieni. Uzdrowienie płynie, gdy w naszym sercu pojawia się wiara w to, że Jezus został wywyższony na krzyżu, co oznacza, że grzech został przeklęty przez Boga. Został przeklęty przez Boga po to, byśmy my mogli przyjąć Boże błogosławieństwo. Dzięki niemu staliśmy się częścią przymierza, które zostało zawarte między Bogiem a Abrahamem. Wiecie, dlaczego my modlimy się o chorych? Ponieważ są chorzy. Przeszkadza nam to. Wtedy zaczynamy wchodzić w uczynki. Staramy się bardziej. Próbujemy modlić się mocniej i potężniej. To sprawia, że wpadamy w uczynki i ostatecznie się frustrujemy. Możemy nawet dojść do miejsca, w którym zaczniemy kwestionować to, czy według nas Bóg uzdrawia. Jego imię to Jahwe Rafa. On jest Bogiem, który cię uzdrawia. Wszelki grzech i wszelki błąd, który popełniliśmy, złożył na drzewie, w ciele swojego Syna. W ten sposób przeklął grzech w ciele. Prawo Ducha Życia w Jezusie Chrystusie uwolniło mnie od prawa grzechu i śmierci. Dlatego właśnie nie żyjemy w strachu. Dlatego się nie martwimy. Dlatego nie oglądamy się wstecz.
We will never
Dlatego właśnie nigdy nie popadniemy w panikę, gdyby na Ziemi wydarzyło się znowu coś podobnego do epidemii wirusa, która zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym. Wybaczcie mi, że to powiem, ale ciało Chrystusa całkowicie oblało test podczas pandemii.
failing grade. Heals presidential
Potem oblaliśmy kolejny test podczas wyborów prezydenckich. Widziałem, jak wierzący ludzie z nienawiścią odnoszą się do swoich braci podczas kampanii prezydenckiej. Zachowywali się niektórzy tak, jakby naprawdę nie znali Pana.
King and Most High. Let's
Zwróćmy na to uwagę. Następnym razem zdajmy ten test. Proszę was, módlmy się o tych, którzy są w pozycjach autorytetu, a nie przeklinajmy ich. Przestańmy pokładać naszą nadzieję w tym, co być może usłyszymy podczas wieczornych wiadomości. Złóżmy swoją nadzieję w Słowie Bożym. Bardzo popularnym teraz stało się pośród wierzących badanie i studiowanie wszystkich możliwych teorii spiskowych.
theories right
Wielu z nas bardzo mocno się na nich skupia. Jeśli nie będziesz uważny, to w procesie badania teorii spiskowych możesz stracić rzeczywistość doświadczenia miłości Bożej w swoim życiu.
if the whole
Przestaniesz wierzyć Bogu, a zaczniesz wierzyć ludziom odkrywającym teorie spiskowe. Jest bez znaczenia to, czy cały świat jest pogrążony w ciemności, czy nie. I czy każdy lider, przywódca jest sekretnie w coś uwiązany, czy nie. Nasz Bóg powiedział nam, że mamy modlić się o tych w autorytecie i mamy chodzić w światłości, tak jak On jest w światłości. Obawiam się, że dużo łatwiej przychodzi nam pikietowanie, protestowanie i walczenie o swoje prawa, niż chodzenie według ducha. Czy wiemy, jak kochać siebie nawzajem, jak kochać tych, którzy nas prześladują?
give to those
Czy umiemy dawać tym, którzy nas wykorzystują?
sons of our
Czy faktycznie jesteśmy synami naszego Ojca w niebie, którego dobroć spada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych? Czy nie wiemy, że w ostatecznych czasach ciemność rozprzestrzeni się na ziemi i miłość wielu oziębnie? Jest napisane, że uratowany, zbawiony zostanie ten, kto wytrwa do końca. Powiedzcie mi, czy naszym wrogiem jest krew i ciało, czy raczej naszym bojem jest dobry bój wiary?
It's the truth. Listen, I want you right now, close your eyes with me, would you? If
Proszę, zamknijcie swoje oczy, jeśli chorujecie na coś. Nie chcę, żeby ktokolwiek z was się rozproszył.
even as Moses,
Tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak wywyższony zostanie Syn Człowieczy.
so shall the Son of Man. Looked at that serpent.
Pamiętajcie, że każdy, kto przyszedł do tego węża i spojrzał na niego, był uzdrowiony.
I want you to see,
Chcę, żebyście teraz zobaczyli Jezusa, który został przybity do krzyża. Ta historia z dziejów ludu Bożego niesie dokładnie to samo przesłanie, co Ewangelia.
even as
Jest typem i zapowiedzią Chrystusa.
I want you to see
Nie chcę, żebyście patrząc na krzyż widzieli cierpiącego Zbawiciela.
Chcę, żebyście na tym krzyżu zobaczyli przeklęty przez Boga grzech w ciele. I dlatego grzech nie będzie już miał nad nami władzy. Bóg nam przebaczył i dlatego, że nam przebaczył, nas uzdrawia. Co łatwiej jest powiedzieć, twoje grzechy są ci przebaczone, czy wstań i chodź. Ale żeby pokazać ci, że Syn Człowieczy ma moc odpuszczania grzechów, powiem ci teraz wstań i chodź. On poniósł nasze grzechy w swoim ciele na krzyż, abyśmy my, którzy umarli grzechowi, mogli żyć dla sprawiedliwości, a Jego sińcami i ranami jesteśmy uzdrowieni.
If you're sick in your body right now,
Jeżeli chorujesz w swoim ciele, chcę, żebyś spojrzał na Jezusa na krzyżu. Chcę, żebyś zobaczył Go oczyma swojego serca, oczyma swojej wiary.
know that when you see him for what he
Gdy widzimy to, co dla nas uczynił, wiara powstaje w naszym sercu. Istotą nie jest to, czy nasza modlitwa jest potężna, czy nie. Nie są istotą słowa, których użyjemy. Bądź zdrowy jest wystarczające, jeżeli chodzisz w objawieniu. Czasem nie będziesz musiał nawet mówić słowa. Widziałem w swoim życiu mnóstwo uzdrowionych osób, o których nawet nie zdążyłem się pomodlić. Wystarczyło, że dzieliłem się z nimi objawieniem. Mam na myśli to, że dzieliłem się z nimi tylko objawieniem. Nie zdążyłem się nawet o nich pomodlić, ponieważ chodzenie w objawieniu to nie jest tylko sobie takie tylko. To jest naprawdę istotna sprawa. Jeżeli chorujesz na tyle, że sprawia ci ból stanie albo nie możesz wstać, zacznij powoli wstawać i wpatruj się w tego, który poniósł twoje winy na siebie.
to be sin.
On został uczyniony grzechem za nas, a Bóg przeklął grzech w ciele.
Is there anybody that wants
Czy ktokolwiek z was potrzebuje modlitwy, a nie jesteście w stanie stanąć o własnych siłach? Podnieście rękę, jeśli trudno wam stanąć o własnych siłach.
Y'all good? Okay.
Proszę, wyciągnijcie swoje ręce w jego kierunku.
Stretch your hands to him, please. If you're sitting near
Jeśli wokół ciebie jest osoba, która wstała lub podniosła swoją rękę do góry, proszę ciebie, zlokalizuj ją i podejdź do niej. Posłuchajcie mnie, on musi nas kochać. Gdyby tak nie było, nigdy nie zesłałby na ziemię swojego Syna. To, przez co przechodzisz, w żaden sposób nie jest wyznacznikiem Jego miłości. Wyznacznikiem Jego miłości do ciebie jest to, że umarł za ciebie. Nie jesteś w stanie poznać Bożej miłości w oparciu o okoliczności swojego życia. Poznasz ją w oparciu o Jezusa. Słowo zbawiony oznacza uratowany, trzymany w bezpiecznym miejscu, uzdrowiony. Oczyma swojego serca patrzcie na ukrzyżowanego Jezusa. Powtarzajcie za mną: dziękuję, że umarłeś za mnie. Zrobiłeś to, ponieważ kochasz mnie bezgranicznie. Powiedzcie teraz: bądź zdrowy w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Ojcze, choroba teraz odchodzi w imieniu Jezusa Chrystusa. Tak jak z Izraelem, oni spojrzeli na węża i zostali uzdrowieni. Ty jesteś dokończonym dziełem, Ty zapłaciłeś cenę. Nie chodzi tutaj o moc naszej modlitwy, ale o wiarę w naszym sercu w Twoje dzieło. Umieszczenie Jezusa na krzyżu oznacza zakończenie wojny Boga z grzechem. Boże, Ty zakończyłeś tę wojnę poprzez zesłanie swojego baranka.
Zabrałeś grzech całego świata. Jesteśmy święci, czyści, bez skazy i bez nagany w Twoich oczach. Tak mówi pierwszy rozdział listu do Kolosan, a my w to wierzymy. W piątym rozdziale listu do Tesaloniczan jest napisane tak.
That you be spirit, soul,
Bądźcie zachowani bez nagany na ciele, duszy i duchu, aż do momentu Jego przyjścia.
So, Father, I thank you right now for healing
Dziękuję Ci, Ojcze, za uzdrowienie, które przepływa teraz przez to pomieszczenie. Dzieje się to dzięki temu, że Jezus zmartwychwstał.
We thank you right now for healing all
Dziękujemy Ci teraz za uzdrowienie, które ma miejsce. Zmieniają się teraz rzeczy w ludzkich ciałach. Odchodzi ból, odchodzą urazy. Ogłaszam wzmocnienie się oczu oraz uszu. Otwierają się teraz na tym miejscu uszy. Słyszcie w imieniu Jezusa Chrystusa.
kidneys,
Organy wewnętrzne, nerki, wątroba macie funkcjonować w autorytecie imienia Jezusa Chrystusa. Został za nas dany Syn Boży, został za nas ukrzyżowany. Dziękuję Ci, Duchu Święty, teraz, że przynosisz swoje uzdrowienie wszystkim, którzy tutaj są. Jesteś obrońcą uciśnionych, jesteś naszą siłą. Bądźcie uzdrowieni poprzez moc dokończonego dzieła Jezusa. Amen. Ojcze, dziękujemy Ci.
We love you and we
Kochamy Cię, uwielbiamy Cię. Tak, to było naprawdę dobre. Ty jesteś naszym uzdrowieniem. Jesteś Jahwe Rafa. Jezu, to Ty jesteś wodą poruszoną w sadzawce Syloe. Wszyscy teraz do niej wchodzimy. Ktokolwiek, kto do niej wchodził, był uzdrawiany z jakiejkolwiek choroby. Ta sadzawka była cieniem i typem tego, co miało przyjść. Jezus jest wodą, która jest cały czas poruszona. Nasze uzdrowienie to Jezus. Wejdźcie więc do wody.
Thank you, Lord.
Dziękuję Ci, Panie.
Whoever
Ktokolwiek wszedł do tej sadzawki, był uzdrawiany z jakiejkolwiek choroby.
the man who couldn't get in
Do człowieka, który nie był w stanie dostać się do tej sadzawki wystarczająco szybko, powiedział, czy chcesz być zdrowy? On odpowiedział mu, nie ma kto mnie do tej wody wrzucić. Jezus odpowiedział mu, bądź zdrowy. Innymi słowy, to ja jestem tym, który wrzucam cię do tej wody. Ja jestem twoją pomocą i miłością twojej duszy. Podnieście do góry swoje ręce. Skupmy się teraz na Nim. Dziękujmy Mu. Dziękujmy Mu za uzdrowienie.
for the change of my
Dziękuję Ci za przemianę mojego ciała, za siłę, tam, gdzie było ono słabe.
Thank you for ability where
Dziękuję Ci za to, że Ty dasz mi siłę tam, gdzie mi jej brakuje. Dziękuję Ci za właściwe funkcjonowanie tam, gdzie miała miejsce dysfunkcja. Ogłaszam całkowite zdrowie w imieniu Jezusa. Widzicie, tutaj nie chodzi o obdarowanie, czy o służbę, czy też nawet o namaszczenie. Chodzi o Jezusa. On jest namaszczeniem. On jest służbą. Prawdziwą służbą w duchu jest usługiwanie dokończonym dziełem Jezusa Chrystusa. My Cię za to wywyższamy i dziękujemy Ci. Pastorze David, oddam Ci już mikrofon.
Panie, dziękuję Ci za uzdrowienie, które ma tutaj miejsce.
Lord, we thank you for the healing in this room. Thank you, Lord, that you are in this house.
Dziękujemy Ci, że jesteś z nami tutaj.
Thank you that you're in this place. Thank you for the hearts, the bodies, the minds, that you're leaving this place completely new in Christ.
Dziękuję Ci za nasze serca, za nasze umysły, za nasze ciała. Sprawiasz, że stajemy się całkowicie nowi w Chrystusie.
Father, we thank you. Every heart, eye, and soul be lifted up to him, the author, the perfecter of our faith.
Niech nasz wzrok będzie całkowicie zwrócony na Nim. Ty jesteś sprawcą i dokończycielem naszej wiary.
God, we thank you. We thank you for the healing in this room.
Boże, dziękujemy Ci.
We thank you that you are my healer.
Dziękuję Ci za uzdrowienie, które ma miejsce tutaj. Ty jesteś naszym uzdrowieniem.
Thank you, God. This is how